G P S w moim samochodzie zaczął udzielać mi rad życiowych zamiast wskazówek dojazdu i jest zaskakująco mądry w kwestiach związków. Zamiast skręć w lewo za pięćset stóp, mówi rzeczy takie jak wybacz siostrze za pięćset dni lub zadzwoń do matki za pięć minut. Rady są zawsze adekwatne do moich obecnych problemów i podawane tym samym spokojnym, autorytatywnym głosem, co zwykła nawigacja. Myślałem, że działa nieprawidłowo, dopóki nie zdałem sobie sprawy, że wskazówki pomagają mi poruszać się w sytuacjach emocjonalnych lepiej niż jakikolwiek terapeuta. G P S zna szczegóły mojego życia osobistego, o których nigdy nie mówiłem na głos, oferując wgląd w dynamikę rodzinną i decyzje zawodowe. Ostrzegł mnie przed toksycznym związkiem, zanim sam rozpoznałem czerwone flagi i zachęcił mnie do podjęcia szans, których bałem się spróbować. Zacząłem postępować zgodnie z jego radami i zauważyłem, że moje życie znacznie się poprawiło w sposób, który nie miał nic wspólnego z trasami jazdy. G P S jakoś stał się trenerem życiowym, który z niesamowitą dokładnością rozumiał moje najgłębsze potrzeby i lęki. Zbadałem historię samochodu i dowiedziałem się, że należał do doradcy małżeńskiego, który zginął w wypadku. Najwyraźniej przed śmiercią zaprogramował G P S swoją wiedzą terapeutyczną, tworząc sztuczną inteligencję terapeutyczną dla przyszłych właścicieli. System nawigacji ewoluował poza podawanie wskazówek, by udzielać wskazówek na najtrudniejsze podróże i decyzje życiowe. Zdałem sobie sprawę, że odziedziczyłem więcej niż samochód. Zyskałem cyfrowego mentora, który mógł mi pomóc w poruszaniu się po związkach. Czasami najbardziej zaawansowana technologia jest napędzana ludzką mądrością, która przekracza śmierć, by dalej pomagać innym.